Szczęść Boże, witam serdecznie z tej strony Grzegorz Zakrzewski, jestem księdzem i chcieliśmy Was zaprosić do pewnego projektu wraz z Płocką Telewizją, do kolumny Słowa, czyli Ewangelii nie tylko na niedzielę. Chcieliśmy z Wami dzielić się Ewangelią, dobrą nowiną. Dlaczego chcemy to zrobić? Ponieważ Słowo Boże, Słowo Pana jest pochodnią dla stóp moich i światłem na mojej ścieżce. Jak mówi Psalm sto dziewiętnasty, werset sto piąty. Za chwilę gdzieś tutaj się ona pojawi, z tej albo z tej strony. I chcemy się dzielić po to, abyśmy mogli oprzeć się, oprzeć w naszym życiu na Słowie Bożym. Ktoś może zapytać, w jakim celu, po co po raz kolejny tłumaczyć gdzieś Ewangelię, po co głosić Słowo, przecież mamy kościoły, przecież mamy tylu ludzi, którzy prowadzą vlogi, mamy arcybiskupa Grzegorza Rysia, mamy księdza Wojtka Węgrzyniaka, fantastycznego biblistę z Krakowa, mamy siostrę Judytę Pudełko. Ostatnio jeden z księży powiedział do mnie, że szustacze, czyli naśladuje ojca Adama Szustaka. Cieszę się, jeżeli znacie tych autorów, jeżeli nie, to zachęcam, żebyście do nich sięgnęli. A my dokładamy kolejną cegiełkę po to, żeby, jak mówił Paweł w liście do młodego biskupa, do Tymoteusza w drugim rozdziale, Słowo Boże nie uległo skrępowaniu. To również się pojawi. Żebyście mogli potem sięgać do, do tej Ewangelii, do tych tekstów Pisma Świętego, żebyście mogli, tak jak na kolumnie, opierać na nich swoje życie, abyśmy wspólnie mogli opierać nasze życie na Słowie Bożym. Będziemy brali różne fragmenty Ewangelii i dzisiaj zapraszam Was do Ewangelii Jana, do trzynastego rozdziału. Jest to fragment, który usłyszeliście bądź usłyszycie w Wielki Czwartek wieczorem na liturgii. Przepiękna historia, posłuchajmy, a potem postarajmy się ją przeanalizować. Z Ewangelii według świętego Jana, rozdział trzynasty. Było to przed świętem Paschy. Jezus, widząc, że nadeszła jego godzina, by przeszedł z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydał, Jezus, widząc, że Ojciec oddał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i zdjął szaty.
A wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do misy i zaczął obmywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, Ty chcesz mi nogi umyć? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale później to zrozumiesz. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda, dlatego powiedział: nie wszyscy jesteście czyści. A kiedy im umył nogi, przywdział szaty i znów zajął miejsce przy stole. Rzekł do nich: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umywam wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem umyć nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem. Usłyszeliśmy przepiękne, przecudne orędzie, nad którym chcemy się pochylić. I pierwsze, nad czym chciałbym, żebyśmy się zatrzymali, to jest godzina. W pierwszych wersetach tej Ewangelii Jezus mówi: nadeszła już moja godzina. I kiedy sięgniemy do różnych fragmentów Ewangelii Jana, to zobaczymy, że Jezus wielokrotnie będzie mówił: jeszcze nie nadeszła godzina moja. Za chwilę zobaczycie tutaj trzy fragmenty z Ewangelii Jana, z drugiego rozdziału, historię w Kanie Galilejskiej, czy spory z faryzeuszami z siódmego czy ósmego rozdziału Ewangelii Jana, gdzie Jezus mówi: nie nadeszła jeszcze moja godzina i odchodzi, nie zostaje ukamienowany, nie podejmuje pewnego działania. Dlaczego ewangelista tak to układa? O co w tym chodzi? Ewangelista chce pokazać, że tak naprawdę Jezus jest Panem, Jezus jest władcą i to On decyduje. To On decyduje, kiedy wchodzi w mękę, w jaki sposób. To On ma kontrolę nad całą tą sytuacją.
Mimo że jest męczony, mimo że jest gnębiony, to On tak naprawdę jest Panem i Władcą. Kiedy przychodzą, aby Go pojmać, to padają na kolana, na twarz przed Nim. Kiedy rozmawia z Piłatem, to jest przekonany o tym, że gdyby nie dano mu władzy z góry, to nie miałby żadnej władzy. Jezus jest Panem i Władcą, ma kontrolę. Również na krzyżu. Wydaje testament, daje polecenie Janowi, daje polecenie niewieście, swojej matce, która stoi pod krzyżem. Jakie to ma znaczenie dla nas? Mamy mieć świadomość, że Jezus jest Panem również mojego i twojego życia. Że On ma kontrolę i On nas prowadzi. Nawet jeżeli prowadzi nas czasem przez doświadczenie krzyża, trudności, zniechęcenia, yy, jakiejś, jakiejś ciemności, to On ma nad tym wszystkim kontrolę. I, i Niedziela Zmartwychwstania pokazuje, że Jezus odnosi zwycięstwo nad dwiema rzeczami. Jezus odnosi zwycięstwo po pierwsze nad nienawiścią, bo zabija ją w sobie poprzez miłość. I drugie, odnosi zwycięstwo nad śmiercią. I to jest najważniejsze, bo to jest lęk, który towarzyszy nam wszystkim. Lęk przed śmiercią. A co będzie dalej? A Jezus mówi, ja cię wyzwalam z tego największego lęku. Dlaczego? Bo nadchodzi moja godzina. To jest jeden z wymiarów tej Ewangelii. I drugi, który chciałem dzisiaj poruszyć, to kwestia starej tradycji Kościoła. My dzisiaj w Wielki Czwartek bardzo mocno skupiamy się nad Eucharystią. Często składamy życzenia księżom, ale w starożytności wtedy nie sprawowano Eucharystii, nie sprawowano mszy świętej. Było spotkanie wspólnoty wierzących, było odczytanie tego słowa i była liturgia polegająca na czym innym. Była liturgia polegająca na obmywaniu sobie nawzajem nóg. Pomyślmy dzisiaj, przed kim chcielibyśmy uklęknąć i obmyć mu nogi, przepraszając go na przykład za nasze występki, za nasze wykroczenia, za to, że na kogoś nakrzyczeliśmy. Może to by był mąż, żona, dzieci, może jakiś przyjaciel. Może kogo byśmy chcieli poprosić, żeby przed nim obmyć nogi, żeby, żeby on nam obmył nogi, żeby on nas oczyścił, bo dostaliśmy jakiejś krzywdy, doznaliśmy jakiegoś zranienia.
Ale może jest też tak, że dzisiaj stanę w tej Ewangelii i powiem sobie, ja jeszcze nie jestem gotów obmyć nóg mojej żonie, mojemu mężowi, moim bliskim, mojemu szefowi z pracy, bo nie jestem na tyle pogodzony. Co wtedy? Wtedy wróćmy do tego, co było na początku, bo może jeszcze nie nadeszła moja godzina, ale Chrystus ma władzę nad tym wszystkim. Powierzmy Mu siebie. On nas będzie prowadził. Stańmy dzisiaj w tej Ewangelii i zapytajmy się, czy ufam Bogu? Czy ufam, że On ma kontrolę, że On zna godzinę i On wie, co jest najważniejsze i najlepsze dla mnie. Czy wierzę w Boga, czy wierzę Bogu? Oraz drugie, na ile, gdzie, w jaki sposób jestem gotów, jestem chętny do obmywania nóg innym, ale też do tego, żeby inni obmywali mi nogi. Dziękuję bardzo za tą dzisiejszą kolumnę słowa. Zapraszam na kolejne odcinki, które będziemy realizowali wraz z Płocką Telewizją.